W kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Dzisiaj będę robiła żeberka w sosie cebulowo-pieczarkowym. Jak widać pieczarki, listek, a mięsko. Mam tu osiem takich sporych żeberek, troszkę mąki do obtoczenia, cztery ziarnka ziela angielskiego. Ja daję jeden ząbek czosnku i można to mięsko będzie smażyć albo na tłuszczu, na smalcu, albo na oleju, jak kto woli. Pierwsze co zrobię, to obtoczę je w mące, tak jak widzicie tutaj, żeby je podsmażyć. To jest taki tradycyjny, takie tradycyjne, powiedziałabym, żeberka w sosie. Ja dzisiaj będę smażyła na smalcu. Ja tu mam taki smalczyk swojej roboty. Myślę, że już jest patelnia gorąca. Chyba tak, bo zaczyna się. I tak po kolei. Myślę, że tu chyba akurat zmieszczą mi się tylko cztery. Nie zmieści mi się więcej, patelnia nie jest za duża. Podsmażymy je na złoty kolor. I tam dam jeszcze to jedno, ono jest takie dosyć spore. Trząchnę mąkę i, i podsmażamy na złoty kolor.
Żeberka się smażą, jak słychać, a ja teraz pokroję cebulkę. Cebulę będę kroiła yy, na pół i w plastry.
Ona i tak się rozgotuje, potem rozpadnie pod wpływem gotowania. Oczywiście ją podsmażymy jeszcze, to tym bardziej ona się nam rozleci. A na samym końcu pokroję pieczarki. Mam takie nie za wielkie te cebulki. Mam tutaj pół kilograma cebuli tak naprawdę. Jakaś dobra cebulka, bo jeszcze nie płacze. Czasami się trafi taka cebula, że przy obieraniu można już płakać. Nie wiem czemu, ale ta jest wyjątkowo dobra. Tak nam się zarumieniły żeberka. Przekręcam na drugą stronę. I teraz po tej drugiej troszeczkę. Za chwilę będę przekładała do garnka i będę wkładać następne. Czas na następne. Kolejne. Troszeczkę zmniejszę gaz, żeby się nie popaliło.
Te są nieco mniejsze niż te poprzednie. I jeszcze ostatnie. Będziemy podejrzymy, może się już zarumieniły. Na drugą stronę. Ten się ładnie zarumienił. Coś tu się przypaliło. Ok, i dalej teraz je do garnka.
Czyli smażymy.
I na ten tłuszcz ja wrzucę cebulkę. I ona będzie się smażyła na złoty kolor. Zapach cebulki już się pięknie roznosi, jeszcze się nie usmażyła, a już ją czuć. Żeberka się już usmażyły, cebulka teraz się smaży, to w międzyczasie pokroimy pieczareczki. Pieczarki tylko kroję na pół i potem na ćwiarteczki takie małe. Pieczarki wrzucę tak przed zakończeniem gotowania, jakieś piętnaście minut, bo one nie muszą się długo gotować. Idzie to szybciutko. One są duże, także nie ma zabawy. I tak po kolei. Tutaj jeszcze, tu mam już jeden ząbek, wrzuciłam, wrzuciłam drugi ząbek czosnku. Dołożę dwa listki. Teraz cebulkę. Popilnujcie jej, bo się lekko może przypalić. Tak jak ja to zrobiłam, jak widzicie. Zaleję teraz gotującą wodą. I mam tutaj z Polski troszkę suszonych takich prawdziwków, to dołożę kilka takich, a będzie lepszy smaczek. A pieczarki za jakieś piętnaście minut dopiero. Nie chcę wkładać ogonka, bo ogonek to się dłużej gotuje, a i tak mi wpadł ogonek. I teraz będziemy dusić. Oczywiście zapomniałam o zielu angielskim, a jak już dałam ziele angielskie, to dam pół łyżki soli. Nie za dużo, bo zawsze można dosolić potem. I oczywiście takie dobre pół łyżeczki pieprzu czarnego. I przykrywamy. Chcę, żeby one powinny być zanurzone w tym sosie. Musimy je tak ułożyć, żeby się zanurzyły, a nie chcemy z kolei zbyt dużo. O, widzicie? Muszą nam się zanurzyć. I teraz będziemy je dusić, a za dwadzieścia minut dołożę pieczarki.
Tu jest wolne miejsce, może tutaj właśnie, żeby były pokryte, przykryte płynem. Minęło pięć minut, chcę Wam pokazać, jak się gotuje. Dałam teraz na wolny gaz i powolutku gotujemy. Dusimy, gotujemy.
Pół godziny teraz dosypię pieczarki. I następne dwadzieścia minut będziemy gotować. Mięsko powinno być miękkie. Jeśli, na, jeśli nie, no to dogotujemy jeszcze parę minut, ale przypuszczam, że powinno być ok. Nie będę dolewała wody, bo one zaraz opadną i ich się zmniejszy objętość.
Tak wyglądają nasze żeberka. Zobaczcie, nie dolałam nic wody, tyle co na samym początku. Grzybki nam, pieczarki praktycznie nam zniknęły. Żeberka się zaczynają rozpadać. Czas najwyższy, żeby je wyjąć. Jeśli uważacie, że ten sos jest ciut za rzadki, zawsze możecie zrobić zaprawkę z mąki, ale ja myślę, że to jest wystarczająco. Taki sosik, czy do ziemniaków, czy do kaszy, czy do makaronu jest bardzo dobry. No i oczywiście teraz będzie czas na degustację. Takie wezmę mniejsze. Troszeczkę sosiku. Już go wyłączę teraz.
Kochani, minęła godzinka tak naprawdę od czasów, jak zaczęliśmy gotować i są gotowe. Yy, mięsko, jak widzicie, mięciutkie, rozpada się. Bardzo dobre. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Jeśli tak, to proszę o paluszka w górę. Pamiętajcie, zapiszcie się na mój kanał. I tak jak mówiłam wcześniej, bardzo dobre z kaszą, bo mamy tu troszkę sosiku, mamy grzybki z ziemniaczkami, z makaronem, z tym kto co lubi. A można zjeść również z kawałkiem chlebka. Także pozdrawiam gorąco raz jeszcze. Gotuj z Bożenką i pamiętajcie, zapiszcie się na mój kanał. Bye!